Dzień dobry, nazywam się Karolina Kasprzak, jestem specjalistą do spraw żywienia w zoo we Wrocławiu. Dostałam od Was dosyć dużo pytań, bardzo ciekawych. E, chciałam Wam powiedzieć, że w zoo pracuję mniej więcej od ośmiu lat. E, zajmowałam się najpierw dziećmi w zoo, później się zajmowałam szympansami i od dwóch lat jestem żywieniowcem. Bardzo mi to odpowiada, bardzo się cieszę i chciałabym Wam odpowiedzieć na parę pytań. E, po pierwsze, pan lider, e, lider wśród fanów, pan Tomasz, ma pytanie, uważa, że banalne, dla mnie bardzo ważne, na temat dokarmiania zwierząt w zoo. No, tragedia. Po weekendzie nasze zwierzęta bardzo chorują. Dokarmianie czymkolwiek, co nie jest y, podane przez nas, jest bardzo złe dla zwierząt. Y, zwierzęta chorują, y, one mają poukładane dawki pokarmowe i po prostu dołożenie im czegoś ekstra bardzo im szkodzi. I po takim rozrywkowym weekendzie nasze zwierzęta często mają biegunki. My musimy je leczyć cały tydzień, przychodzi następny weekend i niestety to się dzieje, ciągle się powtarza. Więc nie dokarmiamy zwierząt w zoo. Ehm, co jeszcze? Pan Antoni pyta, jaki zapach panuje w kuchni? Zależy jaka kuchnia. W kuchniach y, dla kotików, dla pingwinów, dla afrykarium panuje zapach y, targu rybnego. W kuchni dla szympansów jest gotowana raz w tygodniu zupa, więc jest rosół u mamy w niedzielę. W kuchni małpiarni pachnie takim sklepem z warzywami, takim jarzyniakiem i zależy co gdzie się przygotowuje, to bardzo podobnie po prostu pachnie. Jak to możemy sobie wyobrazić? Zwierzę, które wymaga najbardziej skomplikowanej i niezwykłej diety. Ja myślę, że każde nasze zwierzę jest skomplikowane, wymaga specjalistycznej diety, sprowadzenia produktów z różnych części świata. Ale mogę podać taki przykład. W ostatnim czasie zdarzyło nam się, że mamy płaszczki małe i nasze płaszczki na przykład bardzo potrzebują pierwszego posiłku w postaci świeżych muli. I musiały przyjechać do nas z Włoch świeżutkie mule, żywe, bo tylko taki pokarm one zaczną, na takim pokarmie zaczną one jeść. Do tego na przykład świeżutki łosoś, również niemrożony, też prosto od razu od skutra tak naprawdę, z połowu i one wtedy zaczynają jeść i one chętnie wtedy się zaczynają i jedzą sobie już potem inne pokarmy, na przykład mrożone. Co jeszcze mamy takiego? Aha, czy przewidujemy jakieś frykasy dla zwierząt, czy tylko podstawa? Oczywiście e, my też chcemy troszkę sterować naszymi zwierzętami, chociażby tutaj przy treningu medycznym, przy takim, żeby one przyszły do nas, pokazały nam się, żeby wykonały pewne polecenia, na jakich my byśmy od nich oczekiwali i one wtedy dostają rzeczywiście lepsze kąski. Ale wszystko to jest zbilansowane, wszystko to jest dołączone, jakby zbilansowane w diecie dziennej czy tygodniowej i nie dostają zazwyczaj nic poza takich, nie, nic nieprzeliczonego. Wszystko jest wliczone. Co jeszcze mamy takiego? Mm, w jaki sposób można kontrolować dietę z uwagi na stan zdrowia? My cały czas, w szczególności opiekunowie, obserwują swoje zwierzęta i oni e, widzą zmiany, na przykład roczne, kiedy zwierzęta na wiosnę tracą masę ciała, e, w lecie jest ich jeszcze mniej, a na jesień zaczynają nabierać masy ciała. I tutaj są na przykład manule, kiedy w lecie są szczupłe, e, mają małą e, tkankę tłuszczową, mają cienkie futro i wyglądają wtedy jak takie chude kociaki. A w zimie, jak popatrzymy na te same manule, mają grubą tkankę tłuszczową, mają e, grube futro i <laughs> zupełnie inaczej wyglądają. To są właśnie takie zmiany naturalne, które są pod kontrolą. Opiekunowie kontrolują jakby kondycję ciała zwierząt. Obserwując je, widzimy, jak one się zmieniają. Nie wszystkie zwierzęta jesteśmy w stanie zważyć. Zresztą i tak masa ciała zwierząt nie jest w stanie nam powiedzieć wszystkiego. Najważniejsze są właśnie zmiany jakościowe na ich ciele. Czy gdzieś się uwypukla, czyli teoretycznie tyje, czy nagle robią się chude w pewnych miejscach i wtedy wiemy, że coś się z nimi dzieje nie tak, bo one chudną. I w tym momencie sterujemy dietą. Albo dokładamy, albo zabieramy. Jak nam się wydaje, że opiekunowie podają wszystko nam, zwierzętom swoim na tacy pięknej, to niestety to tak nie jest. Zwierzęta mają wiele swoich posiłków ukrywanych, chowanych, rozrzucanych, po to, żeby zajęły się tak jak w naturze, żeby cały czas były zajęte, czyli chodzą, szukają, wygrzebują, wygryzają coś, żeby cały czas były zajęte tak jak na wolności. Um. A, pani Beata pyta, ile dziennie owoców i warzyw zjadają zwierzęta? Dziennie każdy dzień wygląda inaczej, ale w tygodniu mogę powiedzieć, że na przykład nasze zwierzęta zjadają około tony marchwi. Co dziwne, jest to rozłożone na całe zoo, ale mamy takie zwierzęta, jak nazywają się manaty i manaty zjadają tonę sałaty w ciągu tygodnia. Więc y, jest to bardzo dużo. Jak marchew czy inne warzywa i owoce jesteśmy w stanie dostarczyć to jakby bezproblemowo, to z sałatą w porze zimowej robi się problem. W, w lecie w Polsce normalnie producenci produkują sałatę i nie ma z nią problemu, ale w zimie ona musi przyjeżdżać do nas z cieplejszych części świata. Czyli tak na przykład z Włoch przyjeżdża sałata. Nie ma dnia, żeby one nie jadły sałaty. Nie jesteśmy w stanie tej sałaty zastąpić niczym.
Staramy się teraz, ostatnio przeprowadzamy jako zoo takie doświadczenie i podajemy naszym manatom zielonkę z kukurydzy. E, robimy to jako jedyni, jako pierwsi. Przez pierwszy rok rzeczywiście nie, jakąś część sałaty byliśmy w stanie zastąpić tą zielonką z kukurydzy. E, chcielibyśmy teraz w tym roku spotęgować to, żeby było jeszcze więcej, ale tak czy siak podstawa to jest tysiąc kilogramów sałaty tygodniowo. Następne pytanie. O, od Wojtka. Czy małpy mogą jeść banany? To jest moje ulubione pytanie. E, tak naprawdę każdy z nas, jak sobie wyobraża małpkę, to małpka w ręku trzyma banana i ona go je. No i tutaj robi się problem, bo małpy w zoo nie jedzą bananów. Dlaczego? Banany mają bardzo dużo cukru, tak jak i wszystkie owoce. Wszystkie owoce dostępne tutaj u nas w Polsce, czy w ogóle na rynku, to są owoce hodowlane. I to są owoce, które są specjalnie e, tak e, produkowane, żeby mm, miały jak najwięcej cukru. Ludzie najbardziej, najbardziej pożądanym smakiem jest właśnie smak słodki i te owoce są duże, soczyste i z dużą zawartością cukru. W naturze zwierzęta nie mają dostępu do takich owoców. My wiemy, jak wyglądają dzikie jabłuszka, małe, kwaśne, twarde, zielone i takie występują na, na wolności. Banany to są takie małe, cienkie, zielone, cierpkie, gorzkie i one tak występują gdzieś, gdzie żyją zwierzęta i one na wolności jedzą takie właśnie owoce. W zoo, gdybyśmy dawali im tak dużo tych owoców, niestety no bardzo dużo cukru i jest to niekorzystne dla naszych zwierząt. Co dziwne, one, nawet nasze warzywa w tym momencie mają też bardzo dużo cukru i warzywa też są w ten sposób, jakby idzie, idzie ich hodowla w tym kierunku, żeby miały również dużo cukru, żebyśmy je chętnie zjadali. Ze względu na zawartość cukru bardzo wysoką, małpy nie jedzą bananów. Czasem zdarza się, że trzeba podać lek. Trzeba zrobić coś takiego, żeby małpa naprawdę, taki gorzki lek na przykład, że małpa chciała go, chciała go zjeść, no to rzeczywiście wtedy jest ten kawałek banana, znajdzie się w zoo, mają podane, zjadają chętnie. My mamy pewność, że one zjadły i, i y, dostały to, co potrzeba, ale na, na co dzień nie ma takich bananów dla małp. Co jeszcze? Ehm, Dużym zainteresowaniem cieszyła się karma dla psów, która była na zdjęciu, w, jakby na, na, na zdjęciu. I ja chciałam powiedzieć, że nie wszystkie karmy takie gotowe, które my kupujemy, my kupujemy ogromne ilości granulatów, karm takich specjalistycznych dla zwierząt. Nie wszystkie są podawane jako podstawa żywienia. Część jest podawanych po to, żeby zwierzęta zachęcić, część jest podawane jako wypełniacze i tylko to jest niewielki ułamek diety, jaką one tutaj dostają z, z, z różnych produktów, które są dostępne. Co jeszcze mamy? Aha, są pytania o gatunki hodowane specjalnie na karmę dla zwierząt. Mówimy tutaj na przykład o larwach e, owadów, larwo, larwy mącznika i larwy drewnojada. Rzeczywiście my mamy podpisane umowy ze specjalnymi firmami, które to produkują te, te owady karmowe dla nas i tutaj są one skarmiane w zoo. Co jeszcze? Um, Pan się pyta o skład diety młotogłowów. To są nasze nietoperze, przeurocze, wyglądają dość dziwnie. Są to nietoperze, które są typowymi owocożercami i one rzeczywiście zjadają duże ilości owoców, ale dodatkowo sprowadzamy dla nich specjalną karmę, taki specjalny proszek, dodatek, który rozpuszczamy w wodzie, robi się taki nektar i nasze młotogłowy bardzo piją chętnie również ten nektar, który jest niezbędny do ich hodowli tutaj w ogrodzie zoologicznym. To już dla mnie, ja na dziś dziękuję Państwu. Zapraszamy jutro do domowego zoo na wybieg walabi i do zobaczenia. Do widzenia.